Just keep my nuts in the mouth.
Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku z mojej serii Space Engineers. Jeżeli oglądaliście pierwszy, to pewnie wiecie, że omawiałem, jak zdobyć Military Escorts. E, W dzisiejszym odcinku omówię nie tylko ten statek, ale także parę innych, które udało mi się w międzyczasie złapać. I tak, zaczynamy od e, Business Shipments. Jest to statek cywilny, który jest e, statkiem bez żadnych pułapek, tylko jest taki jeden mały z nim szkopułek, że panele słoneczne, które posiada, nie dostarczają dosyć energii. I żeby go zdobyć, trzeba tylko wejść i go zatrzymać. Lot, lot nim na panelu słonecznym jest makabryczny, dlatego należy rozebrać parę tutaj kostek, żeby pozyskać metal. Następnie rozbieramy jedną kostkę tutaj stąd i rozbieramy i próbujemy go połączyć tędy, żeby był dodatkowy chwyt. Następnie rozbieramy to i dostajemy się do głównego reaktora, który on posiada. Dzięki czemu możemy włożyć do niego uran, który najprawdopodobniej często znajduje się w jednej z ładowni, dosyć spora ilość. I e, wtedy lot jest przyjemny, łatwo się nim hamuje i można nim po prostu latać. Następny to jest mm, statek e, cywilny, Private Sail, który jest e, troszeczkę też ma troszeczkę kłopotów ze złapaniem, gdyż e, trzeba rozebrać płytę, która zasłania nam praktycznie drzwi wejściowe. Następnie już wystarczy tylko otworzyć drzwi, wejść do kokpitu i lecieć. Mining Carriage jest to chyba najłatwiejszy do zdobycia okręt, jaki się nam pokazuje, gdyż wystarczy podlecieć do niego, otworzyć drzwi, wejść do kokpitu i lecieć. Potem znajdujemy Mining Transport.
który jest stosunkowo trochę z nim jest kłopotów z przechwyceniem, gdyż e, trzeba, nie posiada żadnych grawitacji, innych e, zespołów i innych tych modeli, ale jest bardzo cenny, gdyż ma aż dwie rafinerie w swoim kadłubie, co nam się bardzo może przydać, gdyż rafineria, jak widzicie, tutaj jest e, działko, które może do nas strzelać, jeżeli będzie już aktywowane. E, na razie jeszcze nie było update'u, który by aktywował wszystkie tego typu bronie na dużych statkach. No, <laughs> na szczęście, więc możemy go na razie bezproblemowo zdobyć. Jeżeli jednak będą już bronie, to już on będzie statkiem pułapką. E, gdyż otwierając drzwi, on będzie do nas strzelać. To będzie po prostu fantastyczna zabawa, bo najlepiej będzie po prostu się przeorać <laughs> przez, e, światło lokaliz-, e, lokalizacyjne i dostać się do kokpitu. Na razie jest, nie ma tego problemu, e, póki co, więc, e, nie trzeba się przejmować. Następnym statkiem jest, e, z mojego pierwszego filmiku Military Escort, który odkryłem fajną ciekawostkę. Ma on natomiast generator grawitacji, więc możemy na nim śmiało wylądować i zyskujemy dzięki temu, e, możliwość dostania się do silnika, który jest pułapką. Wystarczy go tylko rozmontować. Rozmontować silnik i żadna z min, które znajdują się w statku, nie jest wtedy detonowana. Możemy nim sterować. E, następny to jest statek pułapka typu Military Miner Lay, czyli e, po polsku to będzie transporter min. E, on ma natomiast dwie pułapki. Pierwsza pułapka znajduje się zaraz w załączniku, e, na łączniku. Jak widzicie tutaj wystarczy go rozebrać i ten. Ale nie dajcie się zwieść, gdyż jest jeszcze jedna pułapka. Trzeba zaraz za silnikiem rozebrać z którejkolwiek. Tutaj mamy trzy drogi wejścia, ja wybrałem tą. E, rozebrać dwie kratki, bo to jest najłatwiejsze, bo możesz być w rogu i rozebrać. Następnie polecenie i rozebranie tego silnika tutaj, gdyż on ma dwie miny, które się aktywują, jak tylko się włączy silniki, i e, one rozwalają całą ładownię, która jest po prostu z tyłu wypełniona minami i niszczy nam praktycznie statek. I ostatni statek, który udało mi się y, zdobyć, typ statku, bo mam ich o wiele więcej już rozebranych, e, jest to, jak widać, Commercial Frigate. Jest to statek transportowy, cywilny, niestety uzbrojony w miny, które znajdują się zaraz za panelami słonecznymi w tych łącznikach łączących ładownię z, e, panelami słonecznymi i one są zasłonięte przez e, płyty zejściowe. Wystarczy je rozebrać, rozebrać silniki i potem następnie się ustawić tak, żeby stat-, statek był do Was przodem. Trochę to jest niestety latania i wejść do kokpitu, który znajduje się po jego prawej stronie. I to by było z mojej strony w tym filmiku wszystko. Dzięki za obejrzenie.